Gdzie my lecimy?
Esa!
Gdzie, gdzie jedziecie?
Wujarek! Na Bahaja. Nie. Buongiorno, jesteśmy we włoskim porcie.
Zjeżdżamy naszym bączkiem prosto z dwudziestopięcioprocentowej góry. Ekipa, co dzisiaj robimy?
Nie, zwiedzamy chyba.
Nie wiem. Coś zwiedzamy.
A ta, jak ci się podoba?
Idziemy na pizzę.
Ona mi zabrała.
All is left is my sorrow. Please pray.
Jak się czujecie na wakacjach?
Rewelacja. Mi się chyba nie podoba.
Ciepła woda?
You believe in tomorrow. Please say that you'll be there when I let go. I tell you hope is gone if you
Kasperek, gdzie byłeś?
O matko.
Chyba mu wypadło coś.
don't show me the way. Please stay.
Hashtag I love you Scalea.
czterdzieści lat minęło. Biedny chłopiec bez butów.
Jeszcze co?
Co?
Czy to ja?
Bajla.
Please pray. I know you don't believe so.
Zjeżdżamy ostatnie ruiny na, w trasie naszej wycieczki.
Please you to go. Please say the one you will follow.
O, dzień dobry.
I tell you,
Pokonały cię wszystkie schodki? Czy co się stało?
I tell you I am done if you don't show me the way. Please stay, if only for today.
Jesteśmy w Reggio di Calabria, a oto zapierające dech w piersiach widoki na Sycylię.
Widzicie tą ekipę? To słońce razi mnie w oczy. Musimy...
Will you return before
Komentarzem, co robimy?
Mama obiera owoce od pana z od ogródka.
face the sun to make you stop? I see you leave, I know I'll fall. Will you retreat
Idziemy do miasta duchów. Zobaczymy.
Fajnie było?
Fajnie.
Please stay, please pray, please stay, please say you will retrieve my wounded soul.
Ostatni przyczółek ludzkości.
Zapraszam w moje skromne progi.
Tu moje było, ale po...
Tu masaż jest, jak chcesz, to tu
Please stay.
No mega nisko.